Przejdźmy od razu do sedna sprawy, choć tym razem nie podniosę głosu, by ujawnić prawdę. Na razie. W twoim wnętrzu dzieje się coś, czego nie zauważasz, albo, co gorsza, co postanowiłeś ignorować, jak ktoś, kto odwraca wzrok od pęknięcia w ścianie starego domu. Wiesz, że tam jest, ale dopóki dach się nie zawali, udajesz, że wszystko jest w porządku. Jednak nie wiesz, że to już spada i to nie z zewnątrz, ale od wewnątrz. Coś po cichu cię pochłania, stopniowo kradnąc fragmenty twojej istoty, twojego ognia życiowego, twojego celu. Zauważasz to, gdy jesteś sam, gdy euforia opada i nikt nie patrzy. Czujesz to w swoim ciele, w swoim umyśle, w tej dziwnej mgle, która przesłania twoją jasność umysłu. To coś, co przekracza granice fizyczności i emocji. Idzie dalej. Istnieje tajemnica, która pozostawała ukryta przez stulecia, nie przez przypadek, ale celowo. Gdybyś do niego uzyskał dostęp, zmieniłbyś się. A gdybyś się zmienił, nie dałoby się tobą manipulować. Gdybyś odkrył tę wiedzę, byłbyś wolny. I nikt, absolutnie nikt nie chce, abyś osiągnął tę wolność. Dlatego rozpraszają uwagę, bawią i nasycają pustymi bodźcami. Bo jeśli pewnego dnia się zatrzymasz, zamkniesz oczy i posłuchasz, możesz przypomnieć sobie coś, co zawsze tam było, uśpione w tobie. Starożytna, czysta, dzika i twórcza siła, która nigdy nie potrzebowała aprobaty ani potwierdzenia. Czujesz to? Te wibracje, które pojawiają się, gdy oddalasz się od hałasu. To ty. Ale jest ono uśpione, ponieważ zastąpiłeś je natychmiastową gratyfikacją, pustymi obietnicami i ulotnymi przyjemnościami, które pozostawiają po sobie trwałą pustkę. Stałeś się naczyniem, z którego wycieka energia życiowa przy każdym niekontrolowanym impulsie, przy każdej pokusie, której ulegniesz. Nie widzisz łańcuchów, ale je nosisz. Nie słyszysz klatki, ale ona uniemożliwia ci latanie. Nie chodzi o to, że nie możesz się wydostać, ale o to, że zostałeś przekonany, że dalej już nic nie ma. A jednak jest. To jest coś tak potężnego, że aż przerażającego. To jest to, co wiedzieli starożytni, co mędrcy strzegli w milczeniu, czego obawiały się imperia. Ktokolwiek to odkryje, przestaje być posłuszny, kłaniać się i okazywać słabość. Staje się suwerenem, opanowanym ogniem, chaosem przeobrażonym w stworzenie. Kompletny człowiek, nie jego odbicie, nie jego niewolnik, nie jego nędzarz pozbawiony dopaminy.
Ale żeby to osiągnąć, musisz spojrzeć tam, gdzie jest strasznie, wejść na teren, którego eksploracji nikt cię nie uczył, nie za pomocą map i przewodników, ale z odwagą. Ponieważ będziemy rozmawiać o czymś zakazanym, przemilczanym, błędnie interpretowanym. Kluczem jest jednak celibat. Nie jako abstynencja, nie jako represja, ale jako alchemia, jako moc, jako odrodzenie. Czy odważysz się spojrzeć dalej? Ponieważ to, co nadchodzi teraz, nie jest komfortowe, nie jest miłe, ale jest realne i może wszystko zmienić. Świadomy celibat nie jest nudnym, monastycznym obrazem, jaki wszczepiła nam w umysł kultura popularna. Nie jest to kara ani represja, ale narzędzie, technologia duchowa, ukryte drzwi do stanu świadomości, o którym prawie zapomniano w tym hiperseksualnym i narkotycznym świecie. Świadomy celibat nie oddziela cię od życia, zabiera cię do sedna, do tego, co istotne, do punktu, w którym energia życiowa nie jest już rozlewana, lecz skoncentrowana, oczyszczona i przekształcona. Kiedy tak się dzieje, coś się budzi. Twoje ciało się zmienia, umysł się wyostrza, dusza zostaje uwolniona. Bo nikt ci nie mówi, że energia seksualna nie służy tylko przyjemności i prokreacji. Jest to ta sama energia, która może być użyta do tworzenia, manifestowania, uzdrawiania i wznoszenia. To surowy budulec siły woli, a ty marnujesz go każdego dnia na puste spojrzenia, puste fantazje, cykle przyjemności i winy, które czynią cię słabym. Ale jeśli się zatrzymasz, jeśli zaczniesz to trzymać, zaczniesz to czuć. Wewnętrzne ciepło, siłę, która wznosi się wzdłuż twojego kręgosłupa, jasność, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. To nie magia, to zapomniana nauka, głęboka psychologia, wewnętrzna alchemia. Starożytni wiedzieli o tym, praktykowali to i nauczali tego w tajemnicy, ponieważ wiedzieli, że ktoś, kto panuje nad swoją energią życiową, nie jest zwykłą istotą. Jest to ośrodek mocy, środek ciężkości, który emanuje magnetyzmem, obecnością i kierunkiem. I dlatego stało się to niebezpieczne, ponieważ nie można kontrolować kogoś, kto kontroluje siebie. Nie można manipulować kimś, kto nie szuka zewnętrznej gratyfikacji. Nie można sprzedać dymu komuś, kto rozpalił w sobie wewnętrzny ogień. Czy zaczynasz rozumieć, dlaczego został pochowany? Dlaczego wyśmiewali tę praktykę? Ponieważ ci, którzy praktykują świadomy celibat, nie rozpływają się w hałasie świata. Staje się skałą pośród chaosu, a to stanowi zagrożenie dla systemu.
Ale to nie jest atak polityczny. To cicha, indywidualna, osobista rewolucja. Rewolucja, która nie potrzebuje transparentów ani przemówień, tylko dyscypliny i wizji. Ponieważ cała jasność umysłu, cel, wewnętrzna siła, spokój i duchowa więź, których szukasz, nie znajdują się gdzieś indziej. Są w tobie i czekają, aż przestaniesz się marnować. I nie mam tu na myśli tylko seksu. Mówię o tym, jak odnosisz się do swoich pragnień, swoich impulsów, swojego cienia. Za każdym razem, gdy świadomie decydujesz się nie poddać, nie tylko zachowujesz energię, trenujesz swój umysł, aby nie słuchał bodźców, aby pamiętał, kto tu rządzi, aby potwierdzał swoją suwerenność. Powoli coś w tobie się zmienia. Świat nie uwodzi już tak łatwo. Rozproszenia tracą na sile. Głosy innych ludzi nie będą cię już przygnębiać, ponieważ energia, która została wcześniej uwolniona, teraz się wznosi, przemieniając się w wizję, kierunek i twórczą moc. A potem dzieje się coś niezwykłego. Stajesz się magnetyczny. Ludzie zwracają na ciebie uwagę, nie wiedząc dlaczego. Jest coś w twoim spojrzeniu, twojej postawie, twojej obecności, co mówi bez słów. Niczego mi nie potrzeba, jestem kompletny. Tego stanu, tej równowagi nie da się zakwestionować. Można to osiągnąć tylko poprzez praktykę, ciszę i wewnętrzną walkę. Tak, to jest wojna, ponieważ w tobie są siły, które będą stawiać opór. Twoje ego będzie krzyczeć, twoje ciało będzie błagać o przyjemność, twój umysł będzie usprawiedliwiał każdy nawrót. Ale to zależy od ciebie. Ty decydujesz, czy chcesz być niewolnikiem pożądania, czy jego panem. Współczesny świat nie chce, abyś podejmował taką decyzję, ponieważ wszystko jest tak zaprojektowane, abyś nigdy jej nie musiał podejmować. Pornografia, hiperseksualizacja, media społecznościowe, natychmiastowe nagrody. Wszystko to jest częścią systemu wyczerpującego energię, który utrzymuje cię w uzależnieniu. A osoba uzależniona nigdy nie jest wolna. Złapali cię w pułapkę, z której nawet nie zdajesz sobie sprawy. Podczas gdy myślisz, że świetnie się bawisz, oni marnują twoją uwagę, twój czas i twoją energię. Każda kropla, którą oddajesz, to jedna kropla mniej dla twojej ewolucji. Ale istnieje wyjście i nie wymaga ono ucieczki od świata. Wymaga to jedynie zmiany relacji z własną energią, zaprzestania traktowania jej jako czegoś, co należy wydawać i rozpoczęcia traktowania jej jako tego, czym naprawdę jest – substancją twojej duszy.
Bo tak, to właśnie tracisz kawałki swojej duszy za każdym razem, gdy ulegasz bezmyślnemu pożądaniu, za każdym razem, gdy wybierasz natychmiastową przyjemność zamiast długoterminowego rozwoju. Zdradzasz coś głęboko w sobie, coś świętego, coś, co jeśli o to dbasz, jeśli to pielęgnujesz, przemienia cię, budzi, wyzwala. Nie mówię o byciu doskonałym. Nie chodzi o to, żeby zostać mnichem. Chodzi o odzyskanie kontroli, obserwację pragnień bez poddawania się im i wykorzystanie tej siły do wzniesienia się. Ponieważ pożądanie nie jest wrogiem. Wróg nie wie, co z tym zrobić. Wróg żyje pod wpływem impulsów, których nawet nie rozumiesz. Wróg ignoruje twoją moc. Kiedy zaczynasz transmutować, kiedy energia, która wcześniej schodziła w dół, zaczyna się wznosić, dzieje się coś, czego nie da się opisać słowami. Stajesz się lekki, ale też stanowczy, pogodny, ale też intensywny. Nie musisz już wypełniać pustki, bo jesteś źródłem. Już nie szukasz uwagi, bo sam sobie wystarczasz. Nie gonisz już za przyjemnościami, ponieważ odkryłeś radość bycia spełnionym. Ten stan, ta wewnętrzna cisza jest tym, co wiele tradycji nazywa oświeceniem. Ale to nie jest światło, które pochodzi z zewnątrz. To płomień, który płonie od wewnątrz. Płomień, który nie spala i nie niszczy, lecz odsłania. Ujawnia cię. I widzisz to. Zdajesz sobie sprawę, że przez cały ten czas spałeś, byłeś zahipnotyzowany, marząc o życiu pełnym krótkich przyjemności i wiecznych dążeń. Teraz się budzisz nie dlatego, że ktoś ci tak powiedział, nie dlatego, że przeczytałeś o tym w książce, ale dlatego, że czujesz to każdą cząstką swojej istoty. Czujesz, że coś się zmienia, że coś się w tobie organizuje. I wtedy rozumiesz, że ta praktyka nie jest poświęceniem, lecz przywilejem, ponieważ odzyskujesz to, co zawsze należało do ciebie, swoją energię, swój kierunek, swoją duszę. I nie chcesz wracać, bo już zasmakowałeś tego, co znaczy żyć z pełną mocą. I nie ma żadnego narkotyku, żadnego ciała, żadnego bodźca, który można by z tym porównać. Witamy w renesansie. Nie symbolicznym i powierzchownym, ale prawdziwym, który zaczyna się w tobie i którego nikt nie może ci odebrać. Dziękujemy, że jesteście z nami aż dotąd, drodzy czytelnicy i widzowie. Jeśli te słowa znalazły oddźwięk w twoim sercu, zapraszam cię do zapisania się i dołączenia do tej społeczności odważnych dusz, poszukujących przebudzenia.
Na co czekasz, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś? Dołącz do tej podróży pełnej zmian. Zostaw komentarz ze słowami „Cisza mnie odbudowuje” i podziel się swoimi doświadczeniami. Polubienie byłoby miłym gestem wspierającym tę wiadomość. Pamiętaj, nikt nie da ci pozwolenia na obudzenie się. Zrób to dla siebie.